Moi drodzy, mamy już zdemontowane, tak jak to widzicie, tak to wygląda. Otwory, o których Wam mówiłem, wyglądają tak. O. I przejdziemy sobie teraz od razu do samej podstawy i zobaczcie, tak to wygląda. To już są zdemontowane pierścienie. Te pierścienie oryginalne są czerwonego koloru, te są czarnego. I tutaj już pierwszy rzut oka. Zobaczcie, uszkodzona warga jest. Nie wiem, czy ostrość złapie. O. Jest pęknięcie tego elementu tutaj. O. Także wstawiamy nowe, oczywiście wszystko czyścimy. Bezwzględna czystość, żeby tu nic nie wpadło, z uwagi na to, że tu krąży olej, także jakikolwiek piasek no, może nam spowodować później problemy. Za jakiś czas gdzieś tam wejdzie pod panewkę, a tak się może zdarzyć. Dlatego wyczyścimy to sobie z dużą skrupulatnością i zamontujemy oczywiście nowe. Tak wygląda. Tutaj są kolejne. Mam nadzieję, że będzie pasowało, bo niby to oryginał, ale zaraz się przekonamy przy montażu.